Remont Volvo skończony. Płyn nalany od kilku dni stoi. Olej nalany. No, rozrząd ustawiony. Nie no, nie powiem, żebym się nie denerwował. To mój drugi remont w życiu. Pewnie, że się denerwuję. Ale kto nie ryzykuje, palimy. No dobra, chwilę wcześniej sprawdziłem tylko, czy nie ma błędów. Ale dobra, jedziemy. Ja. No dobra, zrobiono dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, głównie po autostradzie. Aha, tutaj nam zanika. I teraz tak, mamy, co mamy? dwa litry chwilowego spalania na godzinę. E, temperatura dalej jest, no, taka sama, można powiedzieć, e, ale rozgrzany jest e, silnik, tak? Więc gorący płyn omywa tuleje cylindra, tuleje silnika i stwarza tam wewnątrz, między tłokiem a głowicą w tej przestrzeni, ciepłe powietrze. I taka atmosfera, która tam panuje, nie sprzyja odpowiedniemu, optymalnemu spalaniu mieszanki paliwowo-powietrznej, tak? Więc to będziemy robić w drugiej części remontu. Mamy dwójeczkę, ale zobaczcie, zbiję trochę powietrze hamulcem, żeby wymusić pracę sprężarki. Zbijamy powietrze. O, załączyło się. I co mamy? Trójeczka. Już silnik, już sprężarka stawia silnikowi jakiś tam opór. Na tyle, że przeskakuje nam spalanie na wyższe. Dlatego działamy dalej. Jeszcze jutro, jak przyjdę rano, zobaczymy, jak tam z płynem. Czy gdzieś ubywa, czy nie ubywa. I powinno być dobrze.